Spędziłem 48 godzin jako dyktator. Dzisiaj mam naprawdę niewyobrażalną moc i władam całym Cayo Perico. Muszę pilnować, żeby nikt mnie nie zabił, bo wielu jest tych, którzy chcą mi odebrać moją władzę. Ale w ciągu 48 godzin zadzwoni do mnie telefon, który zmieni wszystko. I jeżeli się obronię, wygrywam ten odcinek. No ale jeżeli w trakcie jego zginę, odcinek się kończy. BUM! Czy kojarzysz tego przystojniaka? Ja też nie. Wcale nie odwzorowałem jakiegoś <laughs> człowieka. Ale dziś jestem szefem, właścicielem tej oto willi. Tego oto człowieka! Mogę mu rozkazać, żeby zrobił pompki! Zrób pompki!
To jest!
Czy to nie jest piękny film, widzowie? Zanim pójdziemy dalej, zostaw łapę w górę i suba. I widzu, bardzo cię proszę, napisz tu długaśny komentarz, czy chciałbyś trzecią odsłonę. Tylko nie wiem, czy pan, którego mam w głowie i chcielibyśmy go wzorować, byłby z tego zadowolony. Podpowiedź to ten delikwent. Widzowie, jako że ja jestem dzisiaj dyktatorem, też jest wiele innych znanych osobistości z prawdziwego świata na serwerze przeniesione do GTA. Nie wiem, kim jest ta kobieta, ale chyba jest z Meksyku. Tylko że to jest nieważne, bo to wszystko dowiemy się, widzowie, dzisiaj, co będzie się działo. To jest moja prawa ręka. Raportuj mi.
Tak jest. Musimy pójść przejąć ropę i spotkać się z lokalnym gangiem dzisiaj. To są pierwsze zadania na dzisiaj z tego, co przyniosły nam nasi szpiedzy.
I jaką ropę? Co się dzieje w naszym kraju? W moim kraju.
Tracimy ropę. Tak jest, w pana kraju oczywiście.
Tak jest, w moim kraju. Powiedz to jeszcze 3 razy.
W twoim kraju, w twoim kraju, w twoim kraju.
<laughs> Widzę, ten odcinek to będzie piękne cudo. Robimy oczywiście komedyjkę YouTube. To jest komedyjka, spokojnie.
Którym autem chce pan pojechać?
Jeżeli udajemy się na konflikt, to konwojem jakoś spotkajmy wojsko. Musimy udać się do wojska.
Tak jest.
Ja, wielki wóz, będę walczył na pierwszym froncie. Znaczy będę wydawał widzowie rozkazy, żeby inni za mnie walczyli, ale czy to zmienia coś? Wybiegam z willi, biegnę na front. Zaraz mnie zatrzymają pewnie. I widzowie, zobaczcie, jak to wygląda w naszym kraju. Tak wygląda nasze wojsko. Jest ono trochę biedne. No dlaczego to się dowiemy pewnie w tym odcinku. I właśnie udajemy się w tej chwili na konflikt. I uwaga, dojeżdżamy, możecie zobaczyć auta jakieś tutaj wojskowe. To wszystko jest ze sobą połączone. Swoją drogą, widzowie, widziałem, że mega spodobał wam się ten film z Hitmanem. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, możecie kliknąć w niego, bo mam tam współpracę i mega mi to pomoże, jeżeli obejrzycie po prostu ten film. No bo co? <laughs> Ja będę happy, bo będę miał więcej szekli. <laughs> Oczywiście, bo za was będę, widzowie, oszukiwał. Jestem z wami true, możecie kliknąć w ten film. Bardzo mi to pomoże, a jak w ogóle jeszcze chcecie tam wesprzeć mnie jakoś inaczej, to zapraszam, żeby zobaczyć, co tam sponsor oferował. Ale widzowie, już dużo gadania, bloku reklamowego, spotkajmy się z naszym wojskiem. A więc doradcą, gdzie znajdę swoich ludzi walczących? Chciałem ich wesprzeć.
Tak, pewnie przy pana, za mną, panie prezydencie.
O, widzowie, zobaczcie, to są nasi ludzie.
Tutaj czekają na pana.
To jest nasza cała armia, czy jakiś oddział?
To jest nasza największa armia, proszę pana.
<laughs> Nasza największa armia. Czy to jest tak zwany kot w worku? Czy za nimi chowa się cała ta największa armia?
Nie, panie prezydencie.
Czy próbujesz mi sprzedać kota w worku w takim razie?
Nie, no, panie prezydencie, jestem w pełni poważny, no. To jest piątka naszych najlepszych żołnierzy.
A, najlepszych! No, to już od razu, to od razu mówi, a nie, że cała armia, to też żarty.
No. No ta piątka jest niczym cała armia.
Dobrze, to tu jest dowódcą.
Ja.
Dobrze, ilu jest wrogów na tych polach ropy?
Z 10.
10. Was 5 na ich 10? Widzowie, zobaczcie, musimy zdobyć tamte pola. Tam są podobno ukryci wrogowie. Mam nadzieję, że ktoś mnie teraz nie zastrzeli, bo w sumie odcinek by się bardzo szybko skończył, jeżeli teraz miałbym dostać kulę, ale tam gdzieś są nasi wrogowie, dobra. Od teraz ja dowodzę! Wszyscy w szyku i do ataku! Macie ich poskromić! Biegiem! Okej, widzowie, zobaczcie, nasza armia najlepszych żołnierzy leci. Zobaczymy, ilu ich będzie. O Boże, jeden się wywrócił. O, jeden gość rzuca nad granaty, okej. Dobra, skoro ten konflikt mamy już wygrany praktycznie, myślę, że nam się to udało. Możemy ogłosić sukces. Patrzcie, widzowie, jakie tam strzały są. To co, może jakaś kawa? Ej, widzowie, dobra.
No, o, proszę pana.
Jezu.
Oho.
Panie prezydencie, nasz cały oddział poległ, ale wróg dalej stoi.
Jak to Polek? Doprowadziłeś do tego?
Ja nie chciałem, ale on jest głupi.
Panie prezydent?
Przyprowadź mi nowy oddział!
Słusznie. Pewnie, nie ma sprawy.
O, widzowie, to był nasz najlepszy oddział. Ich jest 10, tam poszło ich 5. <laughs> Dobra, musimy czekać na jakieś jednostki lepsze. Mają być teraz 2 razy lepsi. Do ataku! Kolejny oddział! Ja myślę, że teraz ta piątka, plus wzięliśmy tego snajpera, będzie dobra.
Tak też mi się wydaje. Tam jest nasz specjalny generał.
Ta, tu na pewno nic nie pójdzie źle.
Panie prezydencie, wszystko niestety poszło źle, ale zanim pan zabije mnie, chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć.
Zabij go.
Nie, chwila!
Wyślij kolejnych 5.
Tak jest.
<laughs> Widzowie, ile jest tego wroga? Do ataku! Teraz wam się na pewno uda! Przypomnij mi, ile jest wrogów?
10 chyba?
Nasi znowu są eliminowani. Przyślij kolejnych.
No, widzę właśnie. Nie ma sprawy.
Do ataku! Jesteście ostatnimi naszymi żywymi żołnierzami tej prowincji. Pójdź do innych prowincji, żeby przysłali więcej wojska.
Pewnie, już się robi.
Widzowie, już straciliśmy 40 ludzi ponad. Lekko, żeby odbić to. O, wraca nasz najlepszy żołnierz, tak?
Prezydencie, udało się, było ich tylko dwóch ich ostatnio było.
Jak to tylko dwóch? To my straciliśmy 40 ludzi.
Jakoś tak wyszło. Ale się udało, się udało, prezydencie.
Uważam, że to jest jak najbardziej sukces.
Tak jest.
Panie prezydencie, chyba jednak to nie był sukces, patrząc co tu się stało.
Tak. Oj tam, oj tam. Asystencie, co teraz mamy w planach?
Kartelem musimy się spotkać i wymienić się bronią.
A no widzowie, no jak to już jesteśmy w klimatach, no to skąd bierze dyktator kasę? No wiadomo, że z takich dziwnych interesów, co nie? Przynajmniej tak nam się to zwykłym ludziom wydaje, no ale chyba też tak jest. No i widzowie, powróciliśmy zwycięsko, ale znowu coś jest do roboty. Uwaga, asystent nas dziś prowadzi. Ja widzowie się podejrzewam, że on nas może zdradzić.
Proszę wsiąść.
Tak jest. Czemu wydałeś mi rozkaz?
Nie, ja poprosiłem tylko. Broń Boże, nie chciałem panu rozkazywać.
Niech ci będzie.
Nie śmiałbym.
Zorganizuj dwóch najlepszych ludzi, żeby z nami jechali.
Tak jest.
Dobra widzowie, zobaczmy, co to będzie za konwój i co to będzie za spotkanie i gdzie to będzie spotkanie. No i widzowie, Zobaczcie, gdzie my teraz jedziemy. Jedziemy w konwoju. Na razie to nie wygląda, ale jedzie za nami bardzo dużo osób. Pojedziemy rozmawiać z groźnymi ludźmi. Moi drodzy, z przestępcami będziemy rozmawiać odnośnie jakiegoś handlu. Zobaczmy, jak to wyjdzie. No i widzowie, zobaczcie to. Jesteśmy.
Proszę, panie prezydencie.
Dobrze. Z kim tutaj winien rozmawiać?
Hola, amigos.
Hola.
A, na rozmowę uda się do tego z niemieckim.
Tu habla español.
Habla español bien.
Bueno, bueno.
To ja parente soy de adoptivo. Chyba mu powiedziałem, że jego rodzice są adoptowani. <laughs> Dobrze, w takim razie macie broni, ja broni potrzebuję, macie również inne dziwne proszki, z tego co słyszałem.
Si, si. Ile potrzebujesz, amigo?
Powiem tak, jeżeli przepchniecie to do Stanów, macie u nas w kraju azyl. Możecie to robić, sprzedawać, a my będziemy mieli z tego korzyść.
Ty pendejo, a ten twój ten, co on tak sprawdza nasze auta?
No właśnie.
To moi ludzie sprawdzają, czy nic mi nie
Rozwalić mu
¿Qué pasa,
grozi.
łeb!
amigo?
Rozwalić mu łeb!
Oho, widzowie?
Amigo, tu habla español?
Spokojnie, spokojnie.
Słuchaj, bo się nie dogadamy.
Jak się nie dogadamy, wyślę na was wojsko, więc panowie zbytniego wyboru nie macie, albo rozpoczniemy jedne wielkie wojny kartelowe.
Żaden twój kraj straci majątek, ogromny majątek.
Dlatego rozmawiajmy.
Dlatego odpuść swoich ludzi, żeby nie grzebali nam po rzeczach, bo my tego nie lubimy, amigo.
Co ja robisz interes, czy będziesz się rozpatrywał jakieś rzeczy?
Panie prezydencie, za przeproszeniem, przyjechał pan tutaj z dwoma bzdalami, ladyboyem i jakimś człowiekiem.
Ale mi pocisnął.
Więc albo pan
Trochę tak jest, pendejo.
Dobrze.
powie swojemu gościowi, że ma się ogarnąć, albo wyjeżdżamy stąd.
No możecie wyjechać.
Comprende, amigo?
Możemy was wydać jak najbardziej do ambasady Stanów Zjednoczonych, więc albo zaczniemy robić interes, albo będziemy się kłócić.
No dobra, no to ile potrzebujesz jeszcze?
Puta.
Jak najwięcej.
Jak najwięcej? Ile mamy?
<laughs> Widzowie, kupujemy od nich wszystko. Patrzcie, jaki dziad śmieszny, widzowie, ja nie mogę z beki.
Dobra, to może na dobry początek 3 tony.
3 tony to za mało, 4 i zalejmy tym całą Amerykę.
Dobra, to 5 i rozwalam temu w biały łeb.
Dobra.
Ty.
O kurwa.
O, widzowie, jest 1-1. No, ja to rozumiem jako pakt krwi. Dziękuję za udany interes.
Czeski remis.
Tak. Czeski remis. <laughs> No to widzowie deal. Dobra, oddaliśmy jedno security. O wow, ale dziwni ludzie.
Bardzo dobre negocjacje, panie prezydencie.
Ja wiem, ja zawsze wiedziałem, że mam to coś do negocjowania z ludźmi. Coś im się nie spodobało w naszym ochroniarzu, widzowie, ich zabił. Wow, ale to wyszło niespodziewanie. Jako że dogadaliśmy to wszystko, udaj konwój na lotnisko. Wylecimy jeszcze do Los Santos.
Tak jest.
No to widzowie, sprawdźmy to. Widzowie, jeszcze istnieje X na serwerze, czyli taki Twitter. Zobaczmy, co się dzieje. Wyzywają moją postać, że jestem lamerem bez honoru i wysłali zdjęcie jakiegoś Chińczyka. Kto to jest, widzowie? O nie, to jest prezydent Stanów Zjednoczonych. Nikt nie będzie niszczył wspaniałej Wielkiej Ameryki. <laughs>
Dzień dobry Państwu, tutaj Donald J. Trump.
O, nie mogę tego oglądać, widzowie, ale to jest mega dobre. To jest, ja lajkuję mu to. Napiszę mu tak. Widzowie, ja mu odpisałem tak: panie Trump, pan jest lamus. I to tyle.
<laughs> Co się dzieje w tym kraju, to dziwno prezydent. Wow, dostałem z RPG!
Panie prezydencie!
Wydupcaj stąd, wydupcaj stąd, wydupcaj stąd, wydupcaj!
Jadę, jadę.
Niech ochrona się nim zajmie. Czy my przeżyliśmy strzał z RPG?
Tak!
Ja pierdzielę! Ej, widzowie, ale nam dupnęło. Paliwo nam się leje. Przesadzaj mnie gdzie indziej. Paliwo nam się leje.
Proszę wysiąść. Jezu, panie prezydencie, wszystko.
Przewróciłem się na plamie oleju. Co to się dzieje, widzowie? Co to jest za film?
Proszę się schować, panie prezydencie, do naszego bunkra.
Tak, idę się chować. Widzowie, zastanawiacie się, jak wygląda bunkier. To jest nasz bunkier. Uff, jestem bezpieczny.
Tam pan ma bronię, jakby pan chciał, panie prezydencie.
Prezydencie.
Jak złapaliście go?
Tak jest, jeden z nas nie żyje.
Czy jak to jeden z was nie żyje?
No oberwał, oberwał ze snajperki najprawdopodobniej.
Panie prezydencie!
Ale złapaliście tych, którzy czyhali na moje życie?
Tak, złapaliśmy. Tak, złapaliśmy, złapaliśmy. Wojsko dojechało również na miejsce.
Idealnie.
Panie prezydencie, chciałem powiedzieć jedną rzecz, on kłamie.
Tak. Co? To była zdrada?
No, to była podłoż... Tak, przyszło do mnie już niestety wieści. To on to planował. Z drugą osobą w konwoju.
O nie, widzowie, ktoś czyhał na nasze życie. Ja sobie, widzowie, tak piłem. Jechaliśmy sobie tak piłem. Oczywiście, holy. I moi drodzy, no jesteśmy w sumie trochę w lipnej sytuacji, bo bardzo dużo osób czyha na nasze życie. Zobaczcie, że tu jest wojsko, obserwują. Dobrze, ten teren jest akurat kryty.
Tak jest.
Musimy zobaczyć stan naszej armii. Jeszcze w tym momencie, wieź mnie tym nieopancerzonym. Trzeba się pokazać ludziom, że mamy jaja.
Dobrze, tak jest. Tak jest, panie prezydencie.
Widzowie, prezydent Stanów napisał, że jesteśmy lamerami bez honoru. <laughs> Ale on świetnie wygląda. No zostaw lajka za to, że to tak wygląda. Że są ludzie, którzy się <laughs> wcielają w takie postacie. Pozdrowienia z gorącego Meksyku. Dobra, widzowie, rizujemy babkę. Hej, piękna, padniesz na Kajo? Moje konto nazywa się A Prezydent Absolutny w Wenezueli. Oho, widzowie, nawet polski prezydent napisał. Wow. Oczywiście to jest beczka, to jest beczka. Proszę tutaj się nie spinać, moi drodzy. Szybciej, jedź, jedź sprawdzić stan naszej armii.
Tak jest.
Widzowie, jadę sobie tak i nagle dostałem odpowiedź od pani prezydent Meksyku. Kochany, nieszczególnie mam spotkanie za moment, napisz za tydzień. <laughs> Zawróć się, no zostaw mnie już, wysiadam stąd.
Dobrze, przepraszam.
Cholera, chcę samodzielnie spotkać się z moją armią bez zapowiedzi. Oho, widzowie, ktoś tam biegł, muszę ich zobaczyć. Dlaczego oni dopuścili do jakiegoś zamachu? Idziemy do widzowie baraku. Halo, co z wami jest nie tak, halo?
Hola, hola.
Żeście nigdy prezydenta na oczy nie widzieli?
Prezydent?
Jakie wasze stopnie są?
Najwyższy stopień na świecie.
Jaki?
No nie wie pan.
Kurwa, mi pan na generała nie wygląda. Co wy wszyscy tacy wstawieni?
Pan prezydent, nie?
To te posiłki.
Pokażcie swoją broń. Zebrać wszystkich na środek, pokazać broń. Musimy zobaczyć stany uzbrojenia. O nie, widzowie, to będzie komiczne. Zbierzcie wszystkich za 10 minut. Moja prawa ręko. Czy to jest stan naszej armii, która tu stacjonuje?
Tak. Tak.
Co to cholera jest za broń? Kim jest ten człowiek? Widzowie, oni nie mają broni. Oni wszyscy są napruci. Kim jesteś?
Tak, generałem.
No, rozumiem.
Tak, tak.
Karabin snajperski posklejany z gówna. Rozumiem.
Bonjour, jefe.
Dubeltówka. Co to są za bronie?
Panie prezydencie, tą bronią, którą pan powiedział, że to zlepiono z gówna, to jest nasz najlepszy snajper.
<laughs> Nasz najlepszy snajper.
Słuchaj, musimy wprowadzić jakiś plan na rozbudowę tej armii.
Ale oni szkolą innych, panie prezydencie.
Oni szkolą innych?
No tak.
O, widzowie, grubo.
Prezydencie, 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 ma pan może amunicję do mojej pukawki?
Tak? Jedziemy na zakupy do Los Santos. Do Ameryki.
Tak jest.
Musimy wam zakupić samoloty bojowe. Umów spotkanie z kimś, kto handluje samolotami bojowymi.
Si, viva la jefe.
Tak jest, panie prezydencie.
Viva la, viva la nazionale! Widzowie, przyszło nam panować bardzo dziwnym krajem. No niestety, <laughs> albo stety. Oczywiście, moi drodzy, nieczęsto wrzucam jakieś dziwne filmy. Kiedyś chyba mieliśmy pomysł, żeby zrobić <laughs> 24 godziny jako ECPU. Teraz mamy dyktatora, no kto wie. Macie jakieś chore pomysły, które uważacie, że byłyby zabawne? No bo wiadomo, tu się widzowie chętnie liczy na to, że wy będziecie mieli ten uśmiech. To jest bardziej komedyjka. Dzisiejszy odcinek niż jakieś spocenie, no. Nie oszukujmy się, jeżeli wam taki format przypada, wiadomo, łapa w górę, sub, napisz coś gościu tam, wiesz. Siema, ładne zakolicho, jakieś takie inne rzeczy i wpadnij na mojego Kika, bo będę niedługo odpalał transmisję. Kik, Dziksonek, wpadnij, bo tam będą, chłopie, takie streamy, normalnie. Plus będzie do wygrania kaska za oglądanie streamu. I widzowie, wylatujemy z Cayo Perico do Stanów. Najgorsze jest to, że nie mam numerycznej, więc będzie trochę ciężko, ale nawet lecę, zobaczcie jak pięknie na myszce. Czyli co, mówisz, że ten handlarz bronią jest umówiony, tak?
Jest.
Dobrze, zabiliśmy wszystkich pilotów. Ja to chyba jednak najlepiej pilotuję te samoloty.
Pan wspaniale pilotuje, panie prezydencie.
Za cicho to powiedziałeś, wiesz, chyba zaraz spadamy.
Nie!
Jak pilotuję?
Wspaniale!
Widzowie, piękne, wylądujmy gdzieś. I widzowie, zobaczcie, podchodzimy do lądowania, zobaczymy, jak mi to wyjdzie osobiście. Ciężko się trochę lata na myszce, ale wiecie, wszystko jest możliwe i chyba mi się uda. O wow, udało mi się.
Wspaniałe lądowanie, panie prezydencie.
Wiem, to moja zasługa. Czy to ten człowiek jest handlarzem, z którym się umawialiśmy?
Tak jest, panie prezydencie.
Panie, to trzeba umówić się na spotkanie i lądowanie. Prawie mi pan rozpierdzielił samoloty.
Chwileczkę, czy pan myśli, że ja jestem zwykłym klientem? Prezydent Cayo Perico z tej strony. Chcieliśmy zakupić...
A, witam, witam serdecznie. Proszę mówić, proszę mówić.
Czy to są te samoloty szturmowo-bojowe?
Tak, to są te, proszę pana, ja tutaj opowiem, bo tu jestem profesjonalnym handlarzem, to są samoloty z najwyższą historią.
Mhm.
Proszę pana, one by ataki bombowe by przeżyły. No widzi pan, no chromowane, to jest prawdziwe złoto diamentowe.
<laughs> Ale widzowie, on nam syf nam sprzedaje.
Niech pan zobaczy na te kółka. Kółka są ze skóry krokodyla, wszystkie są chromowane, możemy tam, to są tam, tu są perełki, tutaj to jest w ogóle szczyt motoryzacji latającej.
Boże, widzowie, perełki. <laughs>
Tam mamy łódź podwodną.
Szczyt motoryzacji lata. Łódź podwodną mają? Gdzie mają? Aha, tam. O Boże, co tu się dzieje? To wiesz co? Wyślij mi 6 tych gównianych samolotów.
Dobrze, dobrze, tu jeszcze mamy private jety, to nie wiem, czy to pana interesuje.
A, tak, bo miałem przeznaczone kilkanaście milionów, żeby kupić dobre uzbrojenie, ale weźmiemy 6 tych dla naszej armii, a dla mnie weźmiemy tą ładną private jeta.
Że to jeszcze na końcu mam jakieś auto dla wojska.
O, auto dla wojska? Nie, to też weźmiemy do mojej prywatnej kolekcji.
Dobrze, dobrze, to ja tutaj
Przepraszam bardzo, czy to jest ktoś z pana?
nie.
Nie?
O, widzowie, ktoś nas obserwuje.
Sekunda.
Chwileczkę.
Mogę się nim zająć, panie prezydencie?
Lepiej nie jesteśmy u siebie.
A, no tak, przepraszam.
Panie Maduro, będziesz walony na pyta już wkrótce, elo.
Napisał Donald J.
Miliony.
Trump.
36 milionów.
Ta, zaraz ci zrobię blika. Blika mu zrobię, widzowie.
Umowę dla proszę pana.
Sekretarzu, w takim razie tak. 6 tych najgorszych samolotów dla naszej armii i w koszta wrzućmy jeszcze mój prywatny jet i moje prywatne 3 pozłacane auta.
Oczywiście.
Dobra, widzowie, odpiszmy mu. Spróbuj, gościu. Jestem w Stanach, w Grapeseed. Tak mu odpiszmy. W sumie jak zakupiliśmy to auto, to przejedźmy się nim.
Tak jest, panie prezydencie.
Jo, widzowie, ale to wygląda. No i to się nazywa auto opancerzone, można tym się wozić, prawda?
Tak.
Co to za ludzie?
Nie wiem, nie znam ich, ale nie wyglądają przyjaźnie.
Oho, widzowie, jakiś inny prezydent mi grozi i mówi patrz przed siebie. Trochę głupio, że w sumie, ej, za nami lata helikopter jakiś, coś się dziwnego dzieje. Zweryfikuj kod, dokąd należy ten śmigłowiec. Ale furę to mamy konkretną, widzowie.
Tak jest.
Naprawdę, patrzcie to. Jak ona teraz zadupca. O Jezu, ja miałem zrobić zakupy dla armii, a ja kupiłem sobie fury. W sumie zrobiłem jak robi każdy dyktator.
Panie prezydencie, helikopter jest na Armię Stanów Zjednoczonych przypisany.
Mhm. O cholera. Dobra, co może wracajmy do naszego kraju.
Znaczy, no...
Dobra, to ja jadę do samolotu. O, widzowie, mamy przewalone. Zobaczcie, kto jakiego Twittera puścił. Granice otwarte, zapraszamy. Ryzyko niewyjechania. No leżę, no leżę, widzowie.
Panie prezydencie, z nami jadą dwa suwy, które też są przypisane.
O. Tak jest. Kurwa, wsiadaj do private jeta! O nie, widzowie, to jest FBI chyba. O nie, tak, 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 agenci, agenci. O nie! O nie, o nie, o nie, żyję jeszcze. Zdupcam. O nie, widzowie, mam przewalony. Pali mi się śmigło. Ten samolot. Zaatakowanie i pokrzywdzenie wszystkich praw naszych wenezuelskich.
Tak jest!
Znaczy tych z Cayo Perico.
Ogłośmy to pana prezydenta na X-ie.
<laughs> Ogłośmy to na X-ie, widzowie. Pierwsza reakcja. Po tym, jak uszliśmy prawie z życiem. Musimy wrócić, widzowie. Ej, dosłownie jet, który kupiliśmy, jest już rozdupcony. Wróćmy na Cayo. Widzowie, ogólnie sytuacja jest bardzo katastroficzna, bo ja, tak jak powiedziała moja postać, on umie pilotować, ale ciężko pilotuje się, widzowie, bez dwóch silników, więc jak my to jakimś cudem przeżyjemy, to będzie naprawdę ciężko. Ja już wykładam podwozie, kopcą nam się dwa silniki, wygląda to naprawdę strasznie. Padł mi silnik. No to już polecieliśmy, widzowie. W samą porę mi padł. Dobra, coś trzeba przyznać, że private jet wytrzymał. No, widzowie, dosłownie, jakby nie mogę dodać gazu, klikam W i mogę tylko go zatrzymać. Dobra, idę do swojego domu, muszę to przemyśleć. To jest wojna. Dobra, widzowie, zobaczcie, co tu się dzieje. Aktualnie jesteśmy w naszym skarbcu. Sprawdzamy wszystko. Ludzie są porozstawieni, bo czekamy na bardzo ważny telefon, który właśnie do mnie teraz dzwoni. Halo?
Witam.
Pokaż mordę.
Już pokazuję. No, cześć. Poznajesz tą wyspę za tobą? Poznajesz tą wyspę?
Słuchaj mnie, nie złapiesz mnie żywego, na pewno nie. Przyjedź tu, przyjedź tu.
To jest bardzo wspaniała, wspaniała wyspa. Powiem ci tylko tyle, że jest to naprawdę wyjątkowa, wyjątkowa sytuacja, a ty jesteś wyjątkowym dyktatorem, którego zaraz zostanie ładnie porobiony.
Słuchaj, czekam tu, nic mi się nie stanie.
It's amazing, man. Make America great again. Make America great again. And
Cicho, cicho bądź, cicho bądź, nie mogę cię słuchać, pierdziel się. O nie, widzowie, czyli ktoś zaczął na mnie polowanie i tym ktośem jest <laughs> Donald J. Trump. W jaką stronę ten odcinek skoroczył? Widzowie, ja uwielbiam robić coś takiego. Ja uwielbiam, uwielbiam.
Panie prezydencie, chciałbym prezydentowi przekazać ważne informacje.
Tak?
To już czas na koniec.
Jakie? O co tu się podziało? Skąd wiedziałeś, że on był szpiegiem?
Tatuaż na ramieniu.
Gratuluję, zostałeś moim nowym zastępcą! Powołaj tu wszystkich ludzi, będzie najprawdopodobniej atak! Co jest, widzowie? Gość, który był moim tym od początku odcinka, był szpiegiem. O nie, widzowie, mamy skarbiec. Zobaczcie to, jakie to są rzeczy. Sejfik, wyciągnijmy z nią dobrą broń. No to widzowie, jest w tej chwili walka. I dostaję znowu telefon.
To już jest czas. Byłeś wspaniałym człowiekiem, Maduro, ale do widzenia. Pa, pa.
Przestań do mnie wyzwalić, bo się zablokuję. Dzwonił prezydent Stanów, powołaj tu całe wojsko.
Właśnie nie ma już wojska, wszyscy zginęli i zostaliśmy we dwóch.
Jak to kurwa we dwóch? Oni tu już są?
Już atakują nas. Są.
O nie, widzowie. O nie! O nie, walka! Chwilę, dajcie mi 15 minut, poddam się! Poddam się, dajcie mi 15 minut, 15 minut mi dajcie, nie strzelaj do mnie! Odejdź ode mnie, 15 minut mi daj, dobra? 15 minut mi daj, 15! O!
O, czekamy.
Okej, widzowie, dobra, czekają, ja muszę się przebrać.
No chwilę to.
Dobra, widzowie, to jest mój strój do napierdzielania.
Zostaw to gnoju, bo kurde granaty wejdą do dłoni.
Ja? O, to chodźcie tu, chodźcie tu, jednego już położyłem, żywcem mnie nie weźmiecie!
A, chyba śnisz.
O, ja pierdzielę, nie! Rozwalili mnie! Co ze mną teraz? Ale dwóch położyłem.
Koniec zabawy, teraz trafisz do najcięższego więzienia, wspaniałego więzienia, naprawdę to więzienie jest wspaniałe, ja ci to mówię, jest cudowne i kropka, elo.
Elo widzowie, ten odcinek się dzisiaj kończy. Absolute Cinema! Tyle mogę powiedzieć, a ty zostaw łapę w górę, bij na mojego kika i na poprzedni film.